Chociaż nie opadły jeszcze wszystkie emocje po wiosennym finale 14. edycji Tańca z Gwiazdami, już teraz pojawiają się nazwiska uczestników kolejnej odsłony popularnego tanecznego show telewizji Polsat. Tym razem na parkiecie także nie zabraknie najwybitniejszych przedstawicieli świata sportu, muzyki, filmu i show biznesu. Jak na razie producenci przedstawili nam dopiero część uczestników. Wiadomo już, że w rywalizacji o kryształową kulę zobaczymy takie gwiazdy jak Julię Żugaj, Rafała Zawieruchę, Annę Marię Sieklucką, Piotra Świerczewskiego, Vanessę Aleksander, Filipa Bobka, Michała Majera, Filipa Lato, Olgę Bończyk, Natalię Nykiel, Macieja Zakościelnego i Majkę Jeżowską. Duże emocje wzbudza zwłaszcza udział słynnej piosenkarki. Wygląda bowiem na to, że będzie ona najstarszą uczestniczką w historii Tańca z Gwiazdami. Jak wokalistka zapatruje się na takie wyróżnienie? To jest dla mnie zaszczyt bycia najstarszą uczestniczką, bo to tylko pokazuje, że my kobiety naprawdę mamy wiek w głowie, zdradziła w rozmowie z Faktem. Przy okazji okazało się, że Majka Jeżowska już od dawna marzyła o tym, by znaleźć się w programie Polsatu. W trakcie mojego koncertu jubileuszowego na Polsat Hit Festiwalu, podczas próby generalnej, gdzie tańczyłam z tancerzami z grupy Next, podszedł do mnie Tomek Barański i mówił: Majka, jak ty się ruszasz? Ja cię widzę w TZG. Ja mu odpowiedziałam: Tomek, błagam, ja już dwa razy miałam propozycję, marzyłam o tym 20 lat temu. Wtedy to byłoby dla mnie cudowne wyzwanie. On powiedział: ja nie wiem, ile ty masz lat i to mnie nie interesuje, bo ty się ruszasz jak niejedna 30-latka, relacjonowała artystka dziennikarzom tabloidu. Artystka nie ma jednak wątpliwości, że udział w tanecznym show będzie bardzo wymagającym doświadczeniem. Tym bardziej, że grafik piosenkarki jest niezwykle napięty i 64-latka nie narzeka na nadmiar wolnego czasu. Jestem tak podniecona tym, że się nauczę tańczyć tak naprawdę, bo to, że ja tańczę na scenie, to ja sobie tańczę tak, jak ja uważam. Tu będę musiała słuchać mojego partnera, tancerza i choreografa. Mam nadzieję, że wyciśnie ze mnie ostatnie soki, zdradziła Faktowi. Jak na parkiecie Tańca z Gwiazdami poradzi sobie Majka Jeżowska, okaże się już niebawem. Zobacz też, Julia Żugaj opowiada o tańcu i swojej wpadce scenicznej. Tak zareagowała Anna Maria Sieklucka jest singielką. Nie szuka nowej miłości Filip Bobek, uwielbiany aktor ma w ręku drugi fach. Mógłby pracować jako szef kuchni Tańca z Gwiazdami Julię Żugaj, Rafała Zawieruchę, Annę Marię Sieklucką, Piotra Świerczewskiego, Vanessę Aleksander, Filipa Bobka, Michała Majera, Filipa Lato, Olgę Bończyk, Natalię Nykiel, Macieja Zakościelnego i Majkę Jeżowską. Będzie ona najstarszą uczestniczką w historii Tańca z Gwiazdami. To tylko pokazuje, że my kobiety naprawdę mamy wiek w głowie. Od dawna marzyła o tym, by znaleźć się w programie Polsatu.
Majka, jak ty się ruszasz, ja cię widzę w TZG, ja nie wiem, ile ty masz lat i to mnie nie interesuje, bo ty się ruszasz jak nie jedna 30 latka. Udział w tanecznym show będzie bardzo wymagającym doświadczeniem, tu będę musiała słuchać mojego partnera, tancerza i choreografa. Mam nadzieję, że wyciśnie ze mnie ostatnie soki. Zobacz też, Julia Żugaj opowiada o tańcu i swojej wpadce scenicznej. Tak zareagowała Anna Maria Sieklucka jest singielką. Nie szuka nowej miłości. Filip Bobek, uwielbiany aktor, ma w ręku drugi fach. Mógłby pracować jako szef kuchni.